Pa! Bra! Tak! Nie dla ciebie ta gra! Ha! A jak? Rychu Peja solówka tak gada? Tak, tak. Tak, zawsze miałem w dziurce od chuja te twoje gierki, wiesz? Brałem poprawkę na to, co robisz, co mówisz. Ale teraz postanowię cię skończyć, pamiętaj, to tylko jedna pierdolona runda. Bra! Po pierwsze to ci nie odpowiem jako raperowi. Nawet małe dzieci wiedzą, robisz rap chujowy. Więc odpowiem tobie jako tak zwanemu człowiekowi. Bo już dość mam farmazonów, które na mój temat tworzysz. Zapłaciłeś mi za koncert, pokój obrócony w pył. Co się stało dziwce, powinieneś zamknąć ryj. Powinieneś o tym wiedzieć, skoro jesteś taki git. Pewnych rzeczy się nie mówi, teraz za to się wstydź. Gówno cię obchodzi moja dziara, jaki jestem. Zadbaj ty o siebie, zakryj te buraki wreszcie. Chciałeś nas przekręcić, pamiętasz wylot do Stanów? To od Saby na me konto wziął zaliczkę, się zastanów. Pamiętam, gdzie bywałeś, ty naćpany plus Wilanów. Taki z ciebie kozak, jesteś sobą, weź się szanuj. He, masz dość? He, to nie wszystko, co za gość. Wkradnę ci beat i pokażę, na czym polega prawdziwy rap. Rap, rap, jak to się robi, jak Team Dogs NWA. Z tym jednym małym wyjątkiem, że tam wszyscy potrafili rapować, e? Sprawdź, sprawdź, brak, brak. Rok wcześniej na osiedlu w mieście stołecznym Warszawa. Też prosiłem cię z koleżką, żebyś nam coś poukładał. Miałeś coś ogarnąć, powiedziałeś, że mam czekać. W drodze powrotnej do nas połówkę samemu żeś zeżarł. To, że kłamiesz i okradasz kolegów, wiem to od dawna. U mnie każdy miał list gończy, ale płyt o tym nie składa. Bo twój wizerunek gangsta to dla mnie zwykła przesada. Wciąż mi się tłumaczysz, ty już zaczynamy gadać. Ile razy ci mówiłem, że należy ci się wpierdol. Weź mi tu nie pierdol i nie odpowiadaj pierdol. Jesteś fuj żałosny, wiesz, przestań mnie szanować. Za te moje teksty ty nic nie wiesz o słowach. Farmazoniarz i grafoman, niespełniony raper, zobacz. W zasadzie nic do ciebie nie mam. Chcesz na rap ze mną startować? Może pięści chcesz skrzyżować? Ja widziałem strach w tych oczach. Nie umiałeś spojrzeć w twarz człowiekowi, co za rozpacz. Nie w Warszawie, nie w Poznaniu, nawet na zadupiu świata. Nie usiądę, nie pogadam, nie napiję się, nie zbratam. Zachowujesz się jak szmata, oto pierwszy cios tam z lata. Gdzieś się kończy twa kariera, odłóż majs, do domu wracaj. Studyjny pseudo-gangster, pseudo-raper, a czy człowiek? Ja nie zrobię ci przypału, wpierw się dobrze zastanowię. Ja zawdzięczam ci zdrowie? Pierwsze słyszę, słuchaj Andrzej, to ty się podszywałeś w SMS-ach pod mafię. A Domino wraz z ekipą powiedzieli przyjeżdżajcie, w tym hotelu nikt tam nie był, lecz broniłeś mnie, ty twardziel. Sterydy, kokaina, chcesz to dalej, to rozkminiaj. Ty nie wiesz, co to sport, wizerunek masz debila. I znów będziesz przepraszał, gdy staniemy twarzą w twarz. Nie znałeś Żuroma? No to go słuchaczu znasz. To diss bez ubliżania, tak jak chciałeś diss kulturą. Dla mnie pseudo-gangster Żurom jest po prostu zwykłą cenzurą. Tak, taki charakterny typ jak ty obraził mi Medzi Top Glona, pamiętasz? Nikt nie będzie mówił kurwa o moich ziomkach pod mordę jebany, tak? Oddaj hajsy Rafałowi, wiesz za co, za tłocznie, za płyty wytłoczone Rudego Wdowy, za składaki. Nie masz numeru do Rafała? Ja ci go dam. Skończ te swoje machlojki, kumam, że nie wyrabiasz muzyki z własnej twórczości.
Musisz być wydawcą, organizatorem koncertów, kumplem znanych raperów. Przestań używać moich nagrań do katów, bo je profanujesz, bydlaku. Lepiej strzel w łeb, charakterniaku. A, jesteś tak przerysowany. Popatrz na te swoje zdjęcia, kurwa, nie robię tak groźnych min, odkąd skończyłem 16 lat. <laughs> Kurwa, masz pecha, to walcz o swoje, bo puchy ci nikt nie życzy, kurwa. Ale nie wciągaj mnie w to swoje, kurwa, główienko, kumasz? Jakby ci, kurwa, odpowiedział jeden, jedyny jakiś mezio za ten numer o hip-hopolowcach twojego pierwszego wymęczonego krążka, to już bym nie musiał, kurwa, tutaj nagrywać tego numeru, bo był po sobie, kapujesz? Szczerość? Jaka szczerość? W czym? Gdzie ta szczerość? Nigdy nie złożysz prawdziwej zwrotki, kumasz? To jest ode mnie szczerość na koniec, tak jak mnie prosiłeś, żebym podsumował twoją płytę. Tak, jedni to mają, inni nie. Zrozum to w końcu, nie nadajesz się do rapu. Nie pierdol głupot na mój temat, żurom, tak? Skończyłem, proste, jak mieciu.